Spocznij! Nagrywanie. Monka S. No jest stream. Weź ja ci podam, co?
Co ty chcesz mi podać?
Powiedz mi, czy wszystko jest okej. Albo ja sam sobie zobaczę.
Czekaj, bo mam...
A jest git, działa. Pierdolę, Lebeka.
NCT mam, chłopie.
Działa, ale beka. No cóż. O, jest i Toru. O, siema. <laughs> Co?
Jaki toru?
Ja pierdolę, no cóż, no cóż. No. No ja w Minecrafcie, no, a co? Tak o. <laughs> I se gram z kolegą.
Kim ty gadasz?
Z tobą gadam, debilu. I kolega jest na streamie mój.
Uuu.
U.
Ja pierdolę.
Ej, tepnę się do ciebie, co?
No co za szmaty!
<laughs> Tepnę się.
Ja latam.
Co tam u Dieur? Nie. Jest git. Jest git.
O, skrzynka. Dwie.
Życie, życie.
No spier... No pal gumę od...
O nie, shulker boxy.
No spierda. No pal gumę ode mnie, pedale. Tyle było z tego NCT. O, kurwa.
Ja to zabiłem z łuku, esa. Bardzo dobry ci powiem. U mnie śmiga. Więc wiesz. A jak śmiga, to znaczy, że jest ok.
Wiesz, co wyciągnąłem z tego, z NCT?
Co wyciągnąłeś?
Klatę Thorns 2, Unbreaking 3 i Unbreaking 3 spodnie. Takie gówno.
Robię wiadro. Robię wiadra.
Dla widzów.
Dla widzów. Znaczy dla toru. <laughs> Bo tylko toru jest. No zajebiście, zajebiście. Trzeba pograć kiedyś razem. Dobra, lecę. Esa. Zrobiłem wiadro. <laughs> Ej, bo to jest nowy teleport, dawka.
Wiem.
I co on ten? Tepłeś się tam?
Nie.
No to tam będzie nowy ten pewnie. Trzeba zabić te endermany wszystkie. A właśnie, idę na homo.
No, to wiesz. Ale nie wiadomo, w co można pograć. No tak wiesz, gadamy już od kilku dni, że można w coś pograć. A nie gramy.
A w co on gra?
Duże rzeczy, on ma dużo gier.
Ja pierdolę, ten Endermany to dla pizdy.
<laughs> Weź już przestań. <laughs>
Nie wiem, kurwia mnie to, że kurwa chłop się teleportuje, ty pizdo.
No Enderman to jest.
Brawo. Łatwo.
No. Także no. Co dzisiaj mam zamiar robić tu? A, będę chciał zrobić ten.
No ty szmato!
Może Colda.
Pal gumę!
<laughs> No.
Nie chciałem się na ciebie spojrzeć.
W Cold War'a? A wiesz co? Czekaj. Ja Cold War'a aktualnie nie mam na kompie, bo ja mam mało miejsca strasznie.
Nie no, pierdzielę. To nie miało tak wyglądać. Uff.
Zobacz tą czapkę. Hat. Mój hat. O. Czapa. Czapa wygrywa.
Zbejtowałeś mnie.
Czemu?
Powiedziałeś, że to nowy teleport i nowe End City.
A gdzie cię tepło?
Chyba tam, gdzie zaczynaliśmy.
<laughs> No niestety.
Spierdol.
Możesz zaproponować jakąś grę. Jak masz coś, co ja mogę mieć. <laughs> Minecraft. <laughs> Tak.
Jak wpadnę w przepaść, nie gram na tym serwerze.
To się tepnij do mnie, pajacu.
Nie, ja idę szukać. Ja pierdzielę, ja myślę, że ja spadam w przepaść.
Myślałeś? To nie myśl.
No nie wiem, tak tekstura się zbogowała, że leciałem w dół. Ugh! Ile to jest Enderman?
O, pierwszy raz mogę się położyć w swojej chacie. W ogóle do łóżka.
Ble.
Tak.
Czy to jest NCT, czy nie?
Ej, właśnie. Toru, jak chcesz, to możesz udostępnić live'a. Nie obrażę się. Może ktoś bije od ciebie. Będzie więcej widzów.
<laughs>
<laughs> I będą...
Piotrek zdobywa widzów. Będzie streamował Dragona.
Nie, nie, ja się nie ten. Ja się nie poniżę aż tak.
No jak to? Czy ty się tak klepiesz, chłopie?
Ja się, nie, no zajebiście się klepie, powiem ci.
Gangsta.
Klepie się bardzo dobrze.
Lepiej niż Dziemian.
Lepiej niż ty.
Nie.
<laughs> Tak.
Aż tak to nie przesadzajmy.
O, nie zrobiłem wiadra. Chuj.
Co za noob.
Ale na Dega nie jestem dobry. Bardzo dobry. Co nie?
Zajebisty.
Dobra, lecę w moje miejsce nowego zamieszkania. Będę się przenosił.
Zaraz kopiemy czanka.
Można w MC, ale nie dzisiaj, bo zaraz idę z kolegami się spotkać. No dobra, no okej, to cześć.
Gdzie ty idziesz?
Nie, to... Dobra, ty jesteś kurwa downem jednak.
A ty czytasz?
Nie, piszę!
No nie wiem! Gadasz z jakimiś pedałami.
Czemu pedałami?
Nie wiem, kuźwa, debile piszą.
Nie obrażaj mi widzów.
Zaproś ich na Discorda.
<laughs> Nie mam nikogo jeszcze. Udostępnij live'a, to może będę miał.
Zaproś ich na Discorda, baranie.
O, wiercą u mnie. Ale tego nie słychać na live'ie, to dobrze. Nic nie mówicie.
I się tepnął pedał, bo jest frajerem rudym. I on tego nie ogarnia, że i tak umrze i łatwo z nim.
Ej, bo na Twitchu mogę mieć więcej osób niż tu, teraz. Na tym.
Dajcie mi jeszcze jedno Entity City.
Mógłbym ci znaleźć, ale nie jestem już taki.
Tak, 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 na streamach, tak.
<laughs> To gej.
Bo streama masz, to już taki nie jesteś.
No, jest jedna osoba, ci powiem.
No właśnie. <laughs>
I ta jedna osoba to jestem ja.
No.
<laughs> O.
Smutne.
Ej, łatwo mogę znaleźć swoją chatę. To git. O Jezus, podwodny ten. Kanion. Ej,
No dajcie mi to Entity City.
idę na tego. Czekaj, co ja chciałem tu zrobić? A, chcę... W sumie nie wiem. Dobra.
Ja buduję domek tutaj.
Ej, zapytajmy się Froziego, czy mnie wypromuje. XD. Wypromowałby mnie, jak myślisz?
Kurwa, sam ma dwóch ludzi na streamie. W czym on ma ci wypromować, kurwa? Nie wiem. On cię w niczym nie wypromuje.
Ja mam pomysł.
Delegaci ostatnio byli na zjeździe, na którym wybrany został nowy przewodniczący PSRP.
No chodź tu, pedale.
Uczestniczymy w szkoleniach, które są właśnie organizowane przez parlament i w spotkaniach przewodniczących. To jest super sprawa, bo można się wymienić masą doświadczeń, różnych nawyków na uczelniach, które później jak się wdroży na swojej uczelni, to naprawdę robi super robotę tak naprawdę.
Myślę, że to, co przed chwilą powiedziałaś, pokazuje nam, że studenci są bardzo ważni i że ich głos się liczy.
No ty pedale! No chodź, daj się zaatakować.
Natomiast chciałam cię zapytać o to, kto może działać w samorządzie studentów.
Każdy. Każdy student Uniwersytetu Pedagogicznego może z nami działać, może tworzyć ten samorząd.
Ja mam bekę, bo weszłem na jakieś kurwa gówno. Jakiś live. I się promuje.
Tak naprawdę są dwie drogi. Można zrobić to albo powiedzmy oficjalnie, czyli wystartować w wyborach do samorządu, które odbywają się co 2 lata i tak powiedzmy, że albo zostać w
Ja. Serio?
No.
instytucie, w swoim samorządzie instytutowym, ewentualnie
Nie wierzę w ciebie.
Będę popularnym youtuberem.
można zostać oddelegowanym właśnie do parlamentu i już działać w skali uczelnianej w parlamencie i zajmować się rzeczami ogólnouczelnianymi.
<laughs> W parlamencie jakieś kurwa gówno. Dobra, idę stąd.
Ewentualnie można zrobić
Ja
I szukam jakiegoś live'a, może tam będę mógł się wypromować gdzieś u jakiegoś downa. Kapitan Bomba. Natural. Nie, natural nie będę się promować.
Wyjać śmiecie, bo was gwałcę.
No ile można szukać NCT?
PewDiePie ma streama. Miał streama.
No więc.
18 godzin temu.
Dobra, ubieram elytrę. Już mam pomysł na przemieszczanie się po tym endzie.
Ej, bo nie widać mojego streama. W sensie, widać jak gram.
No to dobrze, że widać, jak grasz.
Nie widać właśnie, kurde, w tym problem.
A.
Czekaj. Aha, bo to tak wygląda, tak? Dwie osoby są w ogóle, ty.
A twój stary z twoim starym. Ej, dobra, lecę najwyżej.
Dobra. Czekaj.
Dobra, lecę najwyżej. Ej, ale rzadkie jest. Za co? Za co mnie bijesz? Za co? Za co mnie bijesz?
<laughs>
Ty pedale!
Ale za co? Za co mnie bijesz?
Dobra, ryzykujemy, widzowie. I właśnie lecę po śmierć.
Się ten live. Nie wiem, jak to naprawić.
Czy się zepsuł?
Live mi się zepsuł.
Vape.
Live. Ustawienia. Obraz. A teraz nie mogę tego zmienić. A, na chwilę zatrzymam. I tak mnie nikt nie ogląda, to.